Więc w sumie całego złota, które jest pod ziemią oraz zostało już wydobyte, jest około dwustu pięćdziesięciu tysięcy ton. Uganda jest takim hubem przerzutowym do tych nielegalnych, różnych pozyskanych też surowców z właśnie z, czy to z Sahelu, czy to z środkowej Afryki.
W minionym tygodniu media obiegła informacja, że Uganda odkryła gigantyczne złoża złota. O to, jak może to wpłynąć na cenę tego surowca, zapytałam Tomka Rutkowskiego, który na co dzień śledzi rynek surowców i metali szlachetnych. Witam Cię, Tomku, bardzo serdecznie. Cieszę się, że znalazłeś mimo upałów, mimo skwaru chwilę czasu, żeby skomentować te ostatnie doniesienia odnośnie złota w Ugandzie, które, myślę, rozpalają ponownie wyobraźnię inwestorów, bo co jakiś czas docierają do nas takie wiadomości, że albo pozyskamy złoto z asteroid, z kosmosu i cena drastycznie spadnie. Teraz mamy Ugandę i właściwie po to się tu spotykamy, żeby podać trochę więcej faktów i żeby albo wzmocnić wyobraźnię, albo ostudzić wyobraźnię widzów. Uganda ogłosiła, że znalazła złoża złota opiewające na trzysta dwadzieścia tysięcy ton surowca. I może zanim przejdziemy do tej kosmicznej informacji, myślę, że warto powiedzieć co nieco o samym państwie. Gdzie leży i jak wygląda jego gospodarka.
No, Uganda leży w samym środku Afryki, na równiku i tuż przy granicy w zasadzie z Kongo, to jest taki klimat tam właśnie podrównikowy, więc to jest kraj, który no, jest jednym z większych eksporterów i producentów kawy generalnie. Czy można zrobić tutaj taki nawias, ponieważ dopiero co się z tej Światowej Rady Kawy wypisała, ale to też wybiega, znaczy powoduje, znaczy z, z innych powodów z, zupełnie. Natomiast jest tym producentem jednym z większych kawy. Um, co jeszcze? Uganda była takim czołowym, można powiedzieć, światowym producentem miedzi, berylu była. Um, co tam jeszcze jest? Um, to samo w zasadzie co w Kongo, podobnie, tylko w mniejszych ilościach, czyli koltan, czyli kobalt, czyli takie surowce, które używane są dużo do elektroniki i coraz bardziej ich tutaj świat potrzebuje, tak? Uganda jest takim hubem przerzutowym do tych nielegalnych, różnych pozyskanych też surowców z właśnie z, czy to z Sahelu, czy to z środkowej Afryki, tutaj głównie właśnie z Konga, gdzie sytuacja polityczna jest jaka jest. Ostatnio jest też coraz, coraz bardziej napięta. No więc ty, ty, tyle jeśli w zasadzie chodzi o, o Ugandę, także leży w środkowej Afryce, jest ciepło, jest fajnie, niby.
A jak to faktycznie może wyglądać z tym złotem? Czy to jest de facto wiarygodne, żeby Uganda posiadała tak wielkie złoża tego surowca?
No wiesz co, rzecznik Ministerstwa Energii i Rozwoju, to się tak nazywa w Ugandzie, pan Salomon Majuta, bodajże tak to, o, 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 o ile dobrze pamiętam, powiedział, że mają złota na trzysta dwadzieścia tysięcy sto pięćdziesiąt osiem ton. To są ilości niewyobrażalne. Wiemy, że do tej pory złota wydobyto około, no powiedzmy niecałe dwieście tysięcy ton, tak? A zostało do wydobycia około pięćdziesięciu, pięćdziesięciu pięciu tysięcy ton, różnie to jest podawane. Więc w sumie całego złota, które jest pod ziemią oraz zostało już wydobyte, jest około dwieście pięćdziesiąt tysięcy ton. Natomiast Uganda nagle nam <laughs> informuje nas, że ma trzysta dwadzieścia tysięcy ton.
Ponad.
Ponad, tak, więc ponad. Więc to jest, to jest, <laughs> liczby są absurdalne, ale ja do tego przywykłem, ponieważ nawet ostatnio Indie podawały też trzysta kilkanaście tysięcy ton. Ostatnio też pojawiła się taka informacja dwieście dwadzieścia dwa tysiące ton złota, nie rudy, tylko złota. Natomiast później została ta informacja zdementowana, że w zasadzie w ministerstwie nikt nie podawał żadnych ilości, nawet jakie tereny wchodzą w grę, ani jakie są tam złoża. Więc to, to są takie informacje szybko dementowane. Tutaj w Ugandzie mamy taki problem, że poszła informacja oficjalna i nikt tego nie dementuje. Nawet Światowa Rada Złota, która um, zazwyczaj potwierdza lub nie takie fakty, tutaj trudno im cokolwiek potwierdzić, ponieważ nie mają nawet danych, nie mają, nie mają um, informacji typu sposób pomiarów, miejsca pomiarów, nie mają nic kompletnie, więc y, nie mogą nic w tej sprawie w zasadzie powiedzieć. I pierwsze, co mi przychodzi na myśl, to po prostu błąd a w, w skalach, w, w, w liczbach. Mówią o tonach, na przykład może im chodzi o uncje, bo jeśli na przykład mówimy o uncjach, to trzysta dwadzieścia tysięcy uncji to jest dziesięć ton, niecałe dziesięć ton, dziewięć przecinek dziewięć tony złota, tak?
I wtedy bardziej realne.
Czyli generalnie, tak, czyli, ale, ale to też całe to złoto plasowałoby się mniej więcej na około czterdziestym miejscu produkcji światowej. Całe to złoto, nie? Gdzie inne kraje rocznie tyle produkują, to oni, całe to złoto mieściłoby się właśnie na czterdziestym miejscu produkcji rocznej. Natomiast może mieli na myśli kilogramy, tak? Więc w kilogramach będzie to trzysta dwadzieścia ton i to już jest wielkość, skala produkcji właśnie Chin, czyli największego producenta, jeśli mówimy o produkcji tak zwanej górniczej, podziemnej, czy Rosja, czy Australia, to są właśnie kraje, które produkują ponad trzysta ton i tutaj by się wtedy uplasowała, gdybyśmy mówili o kilogramach, że zajęłaby właśnie czołowe miejsce. Natomiast um, o ile oni mówią um, o tej ilości um, ogólnej, to mówią też o takiej ilości e, dokładnej dziennej, tak? Bo tutaj pojawiła się informacja, że, um, że podał ta, ta informacja właśnie z tego ministerstwa, że, że chińska ta spółka, ona się nazywa Wagagai, do końca tego roku zacznie wydobywać i rafinować co najmniej pięć tysięcy ton, nie, przepraszam, pięć ton złota dziennie. pięć ton złota dziennie, co daje w skali roku tysiąc osiemset ponad ton. To tysiąc osiemset ponad ton, no to jest więcej niż, grubo więcej niż ponad połowa światowej produkcji, nie? Więc to jest, to jest takie zaskakujące dosyć, że, że obracają nagle takimi, um, takimi liczbami. Więc pierwsze co, dla mnie przynajmniej takim weryfikatorem jest um, sprawdzenie gramatury, tak? Czyli e, ile mają tego złota faktycznie. E, a można to sobie obliczyć tak, że bierze się tą rudę, którą podali, a oni podali tą rudę, ona wynosi trzydzieści jeden milionów ton rudy i z tego pozyskuje się już złoto, tak? No i teraz ten weryfikator polega na tym, że przeciętne kopalnie produkują z jednej tony między jeden a cztery gramy złota na każdą tonę, jeśli mówimy o takich odkrywkowych, standardowych kopalniach, natomiast te głębinowe, te podziemne mają między cztery a dziesięć. Oczywiście są takie wyjątki, jak na przykład dwadzieścia dwa gram na, na tonę, niektóre mają kopalnie, tam chyba um, Fire Creek w, w Stanach, w Nevadzie, z tego co pamiętam, kiedyś znaleźli taką żyłę, taką żyłę złota, gdzie w takim dosyć na niedużym terenie e, było skupisko czterdzieści cztery gram na tonę, tak? Więc, więc to są takie, ale to są, to, to są ilości rekordowe. Więc przyjmijmy, że średnio jest między jeden gram a dziesięć gram na tonę y, tej, tej rudy. I teraz, gdybyśmy wzięli tą liczbę trzydzieści jeden milionów ton rudy, to przy czterech gramach, przy takiej, przy takiej skali, przy takiej mięszości można powiedzieć, to mielibyśmy sto dwadzieścia cztery tony. sto dwadzieścia cztery tony, czyli mniej więcej pierwsza dziesiątka produkcji światowej, ale to mówimy o całym złocie już. Gdyby ich, ich te skupi-, skupienie tego złota w każdej tonie wyniosło dziesięć gram, czyli bardzo dużo, to mielibyśmy do czynienia z trzystoma dziesięcioma tonami złota. trzysta dziesięć ton, no czyli tyle, ile mówiłem właśnie, wynosi mniej więcej produkcja Chin, czy Australii, czy, no, czy, czy Rosji, czy, czyli byłaby czołówka. Natomiast cały czas mówimy to o, o tej całej ilości złota, cała, to jest cała, gdzie te kraje produkują tyle rocznie, nie? No więc to jest, to jest taka skala. I trzecia rzecz, to najszybciej można zweryfikować te informacje, które podają, dzieląc, czyli rudę złota, dzieląc na te tony złota, które oni już obliczyli, że pozyskają. Czyli podają trzydzieści jeden milionów ton rudy i podają ponad trzysta dwadzieścia tysięcy ton złota. Jeśli to przeliczymy, to wychodzi nam szybko, że ich, um, ich złoża, te ich rudy, właśnie te złota, zawierają nie cztery gramy, nie dziesięć gram, nie sto gram, ale dziesięć kilo złota na tonę.
Ogrom, niemożliwe.
To jest, no, no tak, no, no to jest niemożliwe, nie? No więc od razu można zweryfikować e, te dane, które o, o, oni podają, że to jest po prostu, że to są bajki. Ale teraz pytanie, co za tym idzie dalej, nie? Bo, bo tego nie wiemy. Na razie poszła swoja informacja, natomiast pytanie, jakie będą kolejne kroki przez nich um, wykonywane.
Jeśli nie oglądasz mnie na YouTube i wolisz słuchać wszystkiego w formie podcastu, zapraszam Cię na Spotify, Google Podcasts i Apple Podcasts. Tam znajdziesz cały content w formie audio. Twoim prywatnym zdaniem, abstrahując od informacji, które idą w mediach, czy to hasło nowo odnalezionych złóż to jest tylko właśnie przykrywka do tego hubu przerzutowego złota z innych krajów, które jest po prostu przetapiane i eksportowane z Ugandy? Czy rzeczywiście są tam złoża, ale o wiele uboższe? Czy jest to miks jednego i drugiego?
No wiesz co, do tej pory nie było jakichś tam dowodów, które pokazywałyby, że Uganda naprawdę ma duże złoża, ponieważ Uganda przetapiała i produkowała o wiele, wiele, wiele więcej złota niż sama wydobywała, czyli w zasadzie prawie cała jej produkcja to było złoto już z zagranicy. I do tej pory to było, to były okolice czterystu kilogramów do trzech ton, tak? No, no więc gdzie tu naj, i to mówię, i to jest <laughs> roczna, więc gdzie tu mówimy o pięciu, to, o pięciu tonach złota dziennie? Na Metalversie po, bardziej rozbijałem ten problem środkowej Afryki, zwłaszcza Ugandy, jeśli chodzi o ten, o ten problem nielegalnego złota, tak? Tutaj tego Belga była pewna rafineria, która właśnie ściągała to złoto z Sahelu, z innych części Afryki, nawet z Ameryki Południowej, tam z Wenezueli, która szła przez, gdzieś tam przez Surinam i była dostarczana do, do Ugandy, przetapiana. I myślę, że teraz też spora część, znaczy spora część, sporo w tym tych informacji, które wypowiem teraz, mogą być pokłosiem tego, co jest szykowane na przykład w najbliższym czasie, jeśli chodzi o gromadzenie tego złota, bo nikt nie wie, ile oni mogli faktycznie na przykład tego złota zgromadzić już i teraz chcieliby to, by to jakoś przetopić. Druga sprawa, że sporo jest tam tych rafinerii, w Ugandzie się porobiło nagle, nagle się narobiło, porobiło sporo tych rafinerii i ich konkurencyjność sprawia, że oni muszą pozyskiwać to złoto z nie do końca legalnych źródeł, ponieważ żeby między sobą rywalizować, muszą to złoto skądś brać. Jeśli mamy w takim regionie jedną czy dwie rafinerie, no to w zasadzie jest taki, można powiedzieć w cudzysłowie, monopol, tak? Czyli i tak tam złoto trafi, zostanie przetopione, rafineria zarobi, wszystko będzie ok. Natomiast jeśli mamy ich coraz więcej, no to pojawia się właśnie ten problem konkurencyjności. I druga sprawa jest taka, że obecnie właśnie sytuacja e, polityczna, geopolityczna sprzyja temu. Nie dość, że w Kongo mamy tutaj znowu konflikt na, w, w Kongo Wschodnim dokładnie, czyli przy granicy z, z, z Ugandą, z Ruandą. Mamy konflikty, tam grupa słynna M dwadzieścia trzy się uruchomiła znowu, która chciałaby obalić, obalić rząd. Tam też będzie, tam już są jakieś powiązania nielegalne, różne dziwne interesy, nie tylko złoto, ale także koltan, więc to tam już trwają dziwne zagrania i, i ta granica nie jest w zasadzie, można powiedzieć, kontrolowana. Druga sprawa, że z Sahelu i to, co się dzieje w obrębie też Sahelu, na przykład w Kamerunie. Kamerun obecnie też jest w konflikcie. Mamy dwie części w, w Kamerunie, część angielska, część francuska, to są pozostałości po kolonizacji jeszcze. I tu też są, są walki, jak są walki, są rebelianci, jak są rebelianci, muszą mieć pieniądze na, na broń, a pieniądze na broń właśnie biorą z tych kopalń złota, które wydobywają nielegalnie, przetwarzają, później przetapiają, to znaczy wysyłają, na tym właśnie zarabiają pieniądze. Więc sytuacja geopolityczna obecnie w Afryce sprzyja właśnie takim nielegalnym handel, handlem złotem.
Wracając do początku naszej rozmowy i właściwie tego, że tego typu informacje zawsze się wiążą z tym, że rozpalają wyobraźnię inwestorów. Czy tego typu złoża, nawet jeśli są okrojone, nawet jeśli są tylko przykrywką dla hubu przetwarzania nielegalnie pozyskanego złota, czy mogą mieć duży wpływ na cenę?
No tak, zawsze będzie miało to wpływ na cenę, jeśli, no tutaj akurat ilości są absurdalne, tak? No więc jeśli mówimy o takich ilościach, no to to jest nigdy, świat nigdy nie miał z takim chyba czymś do czynienia. To jest, to jest z taką ilością nagle podaną, gdzie jeden kraj, w jednym kraju, w jednym miejscu mamy więcej złota niż zostało w całej historii wydobyte oraz tyle, ile siedzi jeszcze pod ziemią, tak? No więc tu jest, mamy tu absurdy i to chyba potwierdza obecna cena złota, która można powiedzieć, że na te, na tę cenę nie zareagowała, więc obecnie cena złota jest pokłosiem e, gdzieś tam sytuacji w gospodarce, inflacją, nie wie za bardzo, w którą stronę pójść, bo nie wiadomo, jak to się dalej potoczy sytuacja ekonomiczna. Natomiast te, te złoża, które są w Ugandzie, myślę, że nie zostały przyjęte i um, nie widzimy ich na obecnej cenie złota.
Jaka Twoim zdaniem na dzień dzisiejszy jest cena za uncję złota fizycznego? Czy Twoim zdaniem jest niedowartościowany ten surowiec, czy przewartościowany? Bo dużo osób pisze do mnie w prywatnych wiadomościach i wręcz śmieje się, że na przestrzeni tego, co mamy w gospodarce i tego, co mamy w geopolityce, złoto niewiele pokazało do tej pory. Jak ty uważasz, czym to jest spowodowane?
Wiesz co, no myślę, myślę podobnie jak ty, natomiast ja, szczerze mówiąc, spodziewałem się odbicia tej ceny w momencie, gdy kapitał odpłynie z rynku krypto. I teraz można powiedzieć, że ten kapitał odpłynął, bo, bo mieliśmy spory zjazd na krypto i myślałem, że te, właśnie ten kapitał przejdzie do, do złota jako obrona przed, przed inflacją. Niestety tak się nie stało, więc i obecnie cena znajduje się w takiej, w takiej granicy, że trudno powiedzieć, czy jest niedowarto-, czy jest niedowartościowane, czy jest przewartościowane. Myślę, że złoto jeszcze pokaże, na co jest stać w momencie, gdy naprawdę te waluty będą tak mało warte, że coraz więcej ludzi po prostu przeniesie już ze sporą stratą swój kapitał do, do tego złota.
Czyli czekamy na dalszą dewaluację walut fiducjarnych, które prędzej czy później nastąpi przy tych uwarunkowaniach, które mamy, i wtedy być może zobaczymy wreszcie rajd na złocie, a potem być może i srebrze.
Na to liczę.
Myślę, że nie tylko ty, Tomku. Tomku, czy udało ci się dotrzeć do jakichś informacji, które wprost wskazywałyby, jaka korporacja, jaka firma będzie odpowiedzialna za wydobycie tych dodatkowych ton złoża, eksploracji tych złóż? I drugie pytanie, jakie od razu nasuwa mi się na myśl, to gdzie trafi wydobyty surowiec, na jakie rynki?
To, co wiemy na dzień dzisiejszy, to, że, że chińskie Wagagai będzie za to odpowiedzialne, ten projekt cały, który jest wart dwieście milionów dolarów, będzie, będzie zlokalizowany w Ugandzie i będzie, <laughs> co, co najważniejsze, bo to powiedział pan Derek Rukare, taki rzecznik, te, można powiedzieć, tej, tej spółki wydobywczej, powiedział, że Uganda dzięki temu projektowi będzie eksportować dwadzieścia pięć ton rafinowe-, rafinowanego złota rocznie. Czyli tu już mamy sprzeczną informację, dwadzieścia pięć ton, a nie, a nie tysiąc, tam bodajże osiemset chyba ton, żeśmy to przeliczali. No to daje około, szybko licząc, czy niecałe siedemdziesiąt kilogramów złota dziennie, tak? siedemdziesiąt kilo złota dziennie, niecałe, a nie pięć ton złota dziennie. Więc tu mamy, tu mamy dosyć taki dysonans który no, powoduje, że nie będzie Uganda jednym z największych producentów na świecie, tylko będzie zajmowała gdzieś tam miejsce, można powiedzieć, gdzie, gdzieś za Dominikaną, gdzieś tam pierwsza trzydziestka, można powiedzieć, i to jest sześćdziesiąt osiem kilogramów dziennie, a nie, a nie pięć ton. I to powiedział właśnie sam rzecznik tej spółki wydobywczej.
Czyli jak zwykle mamy rozdźwięk informacyjny.
Tak, no i gdzie może trafiać to, to złoto? Wiemy, że, że poprzednio te rafinerie, które w, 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 zakończyły, można powiedzieć, swoje, też swoją działalność, a niektóre zostały przejęte z powodu tych sankcji, które też U S A nałożyła tego Belga. I wtedy ten eksport głównie szedł na, do krajów arabskich. Natomiast teraz z racji tego, że zajmuje się tym, widać, spółka chińska, no to jest duże prawdopodobieństwo, że prawdopodobnie ten trafi właśnie w, w, do Chin. To złoto może trafić do Chin. Ale to są tylko gdybania. Wszystko, wszystko, wszystko okaże się w najbliższym, myślę, czasie, gdy będziemy wiedzieć więcej danych. Chyba że nie będziemy tych danych wiedzieć, co jest standardem, jeśli chodzi o Afrykę, no to się nie dowiemy i będzie mnóstwo, mnóstwo, coraz więcej artykułów, które będą mnożyć em, takich śledczych artykułów, które będą pokazywać, gdzie to złoto może trafiać i to jest czasami fajne, ponieważ generalnie oficjalnych danych nikt, nikt, znaczy nikt, sporo osób oficjalnych danych nie weryfikuje. Natomiast tutaj, gdy coś jest niewiadome, to nagle sporo osób zajmuje się takim śledztwem i wiemy wie o wiele, wiele więcej, ale cho- chociażby zwykłe artykuły, nawet na Bloombergu czasami się zdarza, nawet jeśli chodzi o produkcję, o te wysokości produkcji, o te wielkości, czy wydobycia, czy rafinacji, to jest wszystko mylone. Czasami są artykuły, które mówią o produkcji, natomiast tu chodzi o wydobycie, więc rozróżnienie tego jest bardzo trudne, nawet w tych głównych artykułach i ja widzę sam wiele błędów takich różnych, na różnych portalach, gdzie ktoś poduje, gdzie ktoś podaje produkcję, a naprawdę chodzi o wydobycie. To wynika z tego, że po angielsku production jest podawane w zasadzie wszędzie i nikt nie rozróżnia tego na wydobycie, na przetopienie, czy na produkcję taką, albo, po, albo pozyskanie z rud, prawda? Więc to jest, wszędzie jest production i tyle. Tak samo jeśli szukamy informacji odnośnie platyny, to część informacji mamy platinum, ok, wszystko się zgadza, production platinum. Natomiast połowa, można powiedzieć, dotyczy informacji odnośnie platynowców, całej grupy metali, a nie, a nie platyny. I tak samo jest właśnie z tym złotem. I no cóż, mo- możemy liczyć właśnie w najbliższym czasie na, na sporo takich um, artykułów, newsów, śledztw, co jest bardzo fajne, ponieważ zgłębia takie artykuły, gdzie ktoś musi sam szukać informacji, zgłębia właśnie takie y, źródła nielegalne albo sytuacje właśnie z tym złotem, handel tym złotem, w miejscach, o którym jeszcze wcześniej nikt nie miał pojęcia i jeszcze wcześniej to na powierzchnię, można powiedzieć, że nie wypłynęło. Więc, więc to ma swoje, to ma swoje plusy.
W ogóle jeśli myślę o krajach arabskich, o Chinach, o Rosji, to bardzo często kojarzą mi się te kraje właśnie z mętną wodą, jeśli chodzi o rzetelne dane dotyczące czy produkcji, czy eksportu, czy importu różnych surowców i mam wrażenie, że jest to oczywiście robione również celowo, żeby reszta świata nie wiedziała, w co zbroją się potęgi. Może nie mówimy tutaj o krajach afrykańskich, ale Chiny, Rosja. Ale jak już pomyślałam o Rosji, to też niedawno mieliśmy szczyt G siedem, gdzie dobiegła nas informacja o zakazie importu złota z Rosji do czołowych krajów zachodnich. Jak myślisz, czy taka sytuacja będzie miała wpływ na cenę, czy oczywiście standardowo innymi drogami to złoto dotrze do tych krajów Europy Zachodniej?
No więc to tutaj ta decyzja właśnie, bo to przypomnijmy, to jest G siedem, a nie jakaś większa ilość tych, tych krajów, która podjęła taką decyzję, także tutaj chodzi tylko wyłącznie o G siedem. No i szczerze mówiąc, to jest taki, można powiedzieć, symbol. Zresztą cena, cena aktualna złota w momencie, w momencie gdy to po, po, ta informacja została podana, bodajże około wtorku chyba, nie było tego widać w ogóle w cenie, żeby, żeby jakoś rynek panicznie na to za-, zareagował. I do tej pory i tak, i tak od czasu wybuchu wojny ten zakup był ograniczony, był trochę taki przytłumiony, zarówno ze względów takich wizerunkowych, że, że nie wypada, ale też takich właśnie technicznych, czyli nie ma jak za bardzo dokupić, ponieważ są różne blokady nałożone i te kanały sprze-, sprzedaży po prostu zostały pozamykane, więc to złoto i tak trafiało do Chin, a z Chin trafia na, na resztę świata.
Tomku, bardzo Ci dziękuję za komentarz do bieżącej sytuacji, ale oczywiście nie mogę Cię wypuścić bez pytania, z którym mierzy się każdy mój gość. To jest ważne dla widzów, bo być może ktoś wyciągnie z Twojego doświadczenia coś ważnego dla siebie. Jeden lifehack, jedna wskazówka, która znacząco ułatwiła Ci realizację celu inwestycyjnego.
No taki największy lifehack to jest po prostu bycie na bieżąco z aktualną pogodą, tak? Ponieważ jeśli chodzi o inwestowanie w moim przypadku, a to są to surowce, to wszystkie takie zdarzenia typu um, cyklony, huragany, um, mrozy, to, to wszystko wpływa właśnie na, na plony, na wydobycie, na te surowce właśnie wpływa i takie właśnie, i takie właśnie informacji szukam, ja obserwuję, więc, więc bycie na bieżąco z pogodą na pewno pomaga w inwestowaniu w surowce.
Rozumiem, że szukasz tych informacji, zanim one dotrą do mainstreamu.
No tak, tutaj też trzeba mieć dostęp do, znaczy dostęp, trzeba wiedzieć, gdzie szukać takich informacji, co się, co się szykuje, tak? Czyli mamy na coś sezon, albo mamy prawdopodobieństwo wystąpienia suszy czy podtopień w danym regionie, więc w zależności od pór roku patrzymy na inny region świata i patrzymy na inne dane meteorologiczne, które na przykład mogą nam powiedzieć, że coś niedługo może się w danym regionie stać i może to wpłynąć na ten i na ten surowiec w taki lub inny sposób. Po prostu.
Bycie obecnym i bycie uważnym. Jedna z najważniejszych rzeczy czy cech w ogóle w inwestowaniu w każde aktywo. Dziękuję Ci jeszcze raz za dzisiaj i do usłyszenia, myślę, następnym razem. Cześć!
Dzięki również, do usłyszenia.